25 luty, 102 dzień wyzwania. Wróciłem z piłki nożnej, dzisiaj się zapisałem wyjątkowo, bo dawno nic nie grałem, bo byłem chory, a dzisiaj już się lepiej czułem. Była oferta, więc się zapisałem. Jest sobota, 20:15. A dzisiaj dzień, no taki nawet, nawet. Nie robiłem treningu siłowego i pewnie nie będę robił. Jadłem sporo, nie liczyłem kalorii, więc nie jest najlepiej, ale fajnie mi się grało w piłkę. Bardzo mi się nie chciało iść, ale jednak poszedłem i jestem bardzo z siebie zadowolony, bo bardzo dobrze mi się grało. Był mały wycisk, nogi wytrzymały, goli nastrzelałem, więc spoko. Jutro jest siatkówka. No, chciałbym wrócić na dobre tory, ale nie ma co na siłę wszystkiego od razu poprawić, żeby było idealnie, bo bardzo dużo silnej woli bym na to tracił, więc powolutku. Dzisiaj jestem dumny z tego, że byłem na tej piłce dodatkowo. Jutro postaram się mniej jeść po prostu i zrobić rutyny poranne, nawet bez treningu, ale żeby książkę poczytać, Memrise, Redwise, medytacja i będzie ok. Jeszcze dzisiaj zrobię retro i powolutku, powolutku, powolutku. Mam nadzieję, że wrócę na dobre tory i jak się przeprowadzę, już będzie dzień codziennie idealny. Dzięki wielkie za uwagę i do jutra. Cześć.